Niemcy mają coraz większy problem z postępującą w kraju islamizacją. Jak się jednak okazuje, członkowie organizacji, które zostały zdelegalizowane za bycie potencjalnymi terrorystami, pracują w Niemczech nawet dla sądów. W tym roku w Berlinie zdelegalizowano na przykład po dużej operacji policyjnej Islamisches Zentrum Berlin, czyli Islamskie Centrum w Berlinie. I dopiero teraz okazało się, że już od 2015 roku dla tego centrum w Berlinie pracował tłumacz języka perskiego, który związany był z innym centrum islamskim, które na radar policyjny trafiło 2 lata temu. Tłumacz związany był z Centrum Islamu w Hamburgu, który w Niemczech jest tak czy siak bardzo problematycznym, jak to lubi mówić lewica, regionem. W Hamburgu bowiem od lat udaremniane są przez policję potencjalne zamachy terrorystyczne przygotowywane na przykład przez 28-letniego muzułmanina. Celem podobnych zamachów w Hamburgu czy w Berlinie są z reguły kościoły albo katolickie wydarzenia. I każdego roku policja udaremnia od kilkunastu do kilkudziesięciu zamachów terrorystycznych przygotowywanych przez właśnie centra islamskie. Dodatkowo, czy to w Hamburgu, czy w Berlinie mają miejsca masowe protesty islamistów. W Hamburgu przychodzi na nie kilka tysięcy według mediów głównego nurtu. Prawdziwe liczby są jednak prawdopodobnie o wiele, o wiele wyższe. Islamistyczne protesty, które przejmują Berlin czy Hamburg, są więc w Niemczech po części już codziennością. A jeżeli chodzi o podejrzanego teraz o dziwną aktywność tłumacza pracującego dla lokalnego w Berlinie sądu, no ten nadal pracuje i prawdopodobnie będzie pracował dla niemieckiego państwa. Mimo że organizacja, dla której działał, jest podejrzana o terroryzm.